Dalej ze swoją grą Soren i stwierdził, Że to koniec jego kariery w CS-ie.
Kończy karierę, tak.
Ubolewam, natomiast też no, trzeba takie decyzje poszanować, bo dochodzi do takiego momentu, kiedy zdajesz sobie sprawę, że no, wóz albo przewóz tak naprawdę i jeżeli dalej nie wychodzi w grze, to trzeba już te marzenia gdzieś odłożyć dalej. Póki co marzenia o Polskiej Lidze Sportowej i o dalszych zwycięstwach na pewno mają obie te drużyny. Może minimalnie bliżej jest Pact, żeby dopiąć swego w tym dla nich otwierającym spotkaniu, bo oni potrzebują <laughs> tylko 14 rund i Izako Borns potrzebuje ich 16. No ale powiedzmy sobie wprost, ten dystans 14 czy 16 i tak jest dosyć duży i wiemy znowu tyle, że nie wiemy zbyt dużo. To znaczy czekajmy, co pokażą nam zawodnicy w tej rundzie numer 3, chociaż tutaj domyślamy się, kto powinien za sprawą przewagi w ekwipunku ten punkt zgarnąć.
No nie mieli czym gracze Izako Borns przejmować rampy, oni jedynie no, tak wędrowali sobie pomiędzy poszczególnymi pozycjami, szukali kontaktu z przeciwnikiem, ale gdy tylko z konstrukcji wychylił się Darko, no widzieliśmy, to było pewne, że to właśnie Kasper wyjdzie zwycięsko z potyczki, że da tę pierwszą przewagę drużynie Actina Pact. 3-0 już niedługo. Darko z kolejną eliminacją. Minis w tym momencie przechodzi do bombsite'u, zdobywa dwie eliminacje. No na pewno chciałby szybciej zacząć te fragi zdobywać. Raz, że chwyci za snajperkę, dzięki temu zdobędzie trochę pieniędzy, ale też ta pewność siebie, która na ostatniej mapie, na trzeciej mapie, na mapie, jaką jest Vertigo, która de facto mimo tych niedużych odległości między miejscówkami, no, daje bardzo dużo możliwości snajperom i to wielokrotnie widzimy te pojedynki tutaj właśnie na rampie, gdzie kamera ostatnio na serwerze jest dość często, czy też pod bombsite'em B. Zobaczymy, jak Minis będzie grał, też szczególnie po stronie broniącej. Bardzo mnie to interesuje. No i jak na to wszystko będzie reagował Exus, bo on po drugiej stronie taką snajperkę też pewnie będzie podejmował. Na razie bez eliminacji dla Konrada, no tak samo bez fraga jeszcze Avis czy Tao, więc pod kątem eliminowania rywali, pod kątem skuteczności zawodników Izako Borns na początku mapy The Vertigo jest dość mizernie. 3 rundy za nami, a jedynie 4 fragi łącznie dla wszystkich zawodników po stronie niebieskiej.
No ale pierwsza szansa, pierwsza okazja, żeby punktować. Tutaj już nie będzie trzeba liczyć na jakąś niedyspozycję przeciwnika, czy też na szczęście, a jedynie można polegać na swoich umiejętnościach. Oczywiście może tam gdzieś się jakiś błąd rywala wedrzeć, no ale są te karabiny, jest 5 sztuk M4, nie ma żadnej AWP jeszcze, no zbyt wcześnie, jak się okazuje, żeby ta snajperka się pojawiła, chociaż można by tutaj gdzieś kalkulować, czy chyba Tao by taką mógł kupić, no ale też musiałby rezygnować z Kevlara. Po co? Po co to, jeżeli można zagrać właśnie z takim wyposażeniem? Póki co Tao wypędzany ze swojej miejscówki granatami. Ten właśnie zawodnik, mowa o Tao, miał do dyspozycji co najmniej 2, może 3 granaty w swoim ekwipunku, nie wykorzystał żadnego, zginął, zanim to zrobił, a teraz zawodnicy Pact no, zaczynają znowu doskonale Patrząc na ich ofensywę, patrząc na ich ataki, no to wygląda to tak jak chyba na w miarę wczesnym etapie podczas ich ataków na tej mapie poprzedniej. Tak, przecież wtedy też zaczęli od wygranej rundy pistoletowej, zaczęli się rozkręcać. Teraz jednak stawiają kolejny krok właśnie wygrywając taką pierwszą rundę full na full. Więc myślę, że wynik 4-0 już za chwilkę powinniśmy zobaczyć dla nich. Swoją drogą spełnia się ta tendencja tego meczu, czyli cały czas pistoletówki w terro, to już była piąta.
No ale jeżeli do tej dobrej pistoletówki dołożysz brak potknięcia się w kolejnych pojedynkach, a teraz na pierwszym fullu no też dołożysz naprawdę dobrą ofensywną akcję. Jest naprawdę świetnie, jak Tina Pact no, już zbliża się dość znacząco do dobrego wyniku najpierw po pierwszej połowie, ale no już przy wyniku 4-0 można myśleć o tym, że oni faktycznie weszli po takiej terapii szokowej, po mapie The Inferno na Vertigo bez jakichkolwiek uprzedzeń, zamknęli te rozdziały, które są za nimi, zamknęli Traina, zamknęli Inferno. To jest czysta karta, to jest jakby pojedynek BO1 i od początku walczą o swoje. 6 eliminacji od Lunatika, zawodnik, którego no tak naprawdę, oczywiście były dobre momenty w grze Actiny Pact, jeśli chodzi o grę zespołową. To właśnie Lunatic kieruje zespołem, to on jest in-game liderem, więc no pewnie za kilka takich dobrych ustawek można by go pochwalić. No ale w kontekście gry indywidualnej raczej Dawidowi niewiele wychodziło. Tutaj 6 fragów, więc praktycznie wszystko, co był w stanie zgromadzić na mapie numer 2 już po 4 pojedynkach ma po swojej stronie, a też przecież ta czwarta runda rozpoczęła się jego podwójnym otwarciem, gdy rywale grali z karabinami. Teraz pistolety i jedna M4 zachowana u Shane'a, sporo granatów. Ale czy to jakkolwiek przybliży ekipę broniącą do zwycięstwa? Szczerze wątpię. A więc już na konstrukcji poobijany ma tylko 6 punktów zdrowia. Naciska Pact. Oni wiedzą, nie musimy atakować szybko, wywierać presję, kazać rywalom pozostać na pozycji, potem gdzieś wyłapać tę miejscówkę rywala, trafić raz z Kałasznikowa. No i tak można doprowadzić do prowadzenia 5-0.
Czyli prowadzenia, która w sumie na Vertigo nie jest jeszcze jakimś wielkim przebłyskiem, nie jest jeszcze jakimś krokiem milowym, na pewno jest dobrym startem, ale no na razie będzie to oznaczało, że jednego fulla póki co tylko Izako Borns przegrało i że jeszcze troszkę będzie tutaj rund przed nich, może i cięższych, ale przed nimi będzie jeszcze troszkę prób. Tymczasem Minis z fragiem. A tak wybiegliśmy już do tego piątego punktu zdobytego przez Izako Borns potencjalnie troszkę w przód, troszkę wyprzedziliśmy fakty, no ale patrząc na to, co robi tutaj Darko, patrząc na to, że bomba jest już podkładana, może się to rzeczywiście udać, chociaż bomba ląduje na ziemi, czasu jest niewiele, 14 sekund, 13, nie będzie już żadnego dodatkowego mołotowa dla antyterrorystów, ginie z rąk Goofiego Tao, ale pozostaje już tylko Shane, chwilę później, 7 sekund na zegarze i walczy Shane, 1 na 1 wyciągnięte USP i to USP jednak nie da fraga, było o wiele bliżej niż się spodziewaliśmy, było o wiele bardziej nerwowo niż powinno, jak na taką rundę i oczywiście było skutecznie dla ekipy Pact. Jest ta piąta runda.
I zaczynam powoli się zastanawiać, mimo że oczywiście jeszcze nie jest to wynik przesądzający o losach spotkania, czy przypadkiem tutaj właśnie to doświadczenie z ESEA Advanced nie jest tym, które zadecyduje właśnie, że na Vertigo to Pact poradzi sobie lepiej.
No, zobaczymy, jak będzie się Pact prezentowało dalej, ale faktycznie no, w takiej lidze można zdobywać doświadczenie, które przełoży się na rozgrywki Polskiej Ligi E-sportowej. 5-0. No, dobry start. Każda drużyna na pewno życzyłaby sobie tak rozpocząć batalię po stronie atakującej na Vertigo.
Ja tylko jeszcze szybka weryfikacja, w Advanced oczywiście Izako Borns, natomiast w MDL-u gra Pact, czyli w tej wyższej lidze.
No tak, bo o szczebelek wyżej. No o tym już Hermes napomknął kilkukrotnie.
Tak. Także tam próba ognia jest cięższa zazwyczaj.
Tak, no i właśnie dlatego mówimy, to doświadczenie, to ogranie na tym troszeczkę wyższym levelu. No tam zawsze jest walka, tam zawsze tną się drużyny, żeby awansować na te kolejne stopnie rywalizacji przez ESEA organizowanej. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało w tym sezonie, ale to zawsze był taki czas, to zawsze było takie miejsce, gdzie polskie drużyny mogliśmy bardzo często i też nawet z sukcesami obserwować. No cóż, obserwujmy, kto będzie miał sukces po swojej stronie w rundzie szóstej. Podsadzka po raz kolejny. Widzieliśmy już oczywiście w pierwszym meczu na Vertigo, ale teraz dobre do czasu wejście zawodników Aktywny Pact.
Jest synchron.
Były eliminacje powrotne, były trady, ale Lunatic zostaje sam. Dobry mecz jak na razie Dawida na tej mapie, ale sam na trzech rywali. Nie widzę tego pojedynku. Dobrze ustawieni defensorzy na razie jeszcze spokojnie czekają na to, aż Lunatic podejdzie troszkę bliżej, a w końcu Siuchy trafia po raz kolejny w ciało rywala i jest pierwszy raz, pierwsza obecność Izako Borns na mapie The Vertigo.
O tak, zapisują się w końcu jako zdobywcy punktu. Po tej porażce Pact już po zakupach dalej ma finanse na kolejną rundę. To tak, by formalności stało się zadość, zerkając na te finanse, wiemy, że będzie raczej spokój, no ale musimy jeszcze przecież tych kilkanaście co najmniej rund rozegrać, żeby dowiedzieć się, czy Pact będzie w stanie utrzymać taką formę, jaką pokazali nam na początku, żeby się też nie okazało, że to był jakiś falstart, więc tutaj czas weryfikacji dopiero nadciąga dla obu tych ekip. No, podobać się na pewno może to, że w poprzedniej rundzie ta podsadzka, właśnie w tym miejscu, gdzie widzimy teraz Shane'a, wyszła, że tam było wstawionych dwóch zawodników, a nie tylko jeden, bo no jak widać było, chyba właśnie Shane był przygotowany na taki manewr ze strony rywala i cały czas był wcelowany nad drewienko. Nawet tam nie skanował, tylko po prostu czekał, aż ktoś się pojawi, a tam chwilę później synchronicznie wstali zawodnicy. No, może nie było to jakoś idealnie zgrane w czasie, w każdym razie wystarczająco dobrze, żeby odpowiedzieć refragiem. Co w poprzednim spotkaniu też widzieliśmy, nie pamiętam, czy to Pompa, czy to Awe spróbowało zrobić, ale nie wyszło. Teraz jednak Nie pod bombsite'em B, a pod bombsite'em A będzie się działo nieco więcej. Tutaj właśnie nasze myśli powinny się skupić. Tutaj, gdzie wcelowany jest Exus, który już namierza swojego rywala za smokiem, ale jednak odpowiedź od Lunatika jest natychmiastowa. Snajper nie miał najmniejszych szans i teraz, jak już powiedzieli A, to B też powiedzą zawodnicy Pakti. Możliwe, że dojdą do końca alfabetu, bo wchodzą już do bombsite'u. Abis jednak po drugiej stronie i Teo. To jest duet, który powie absolutnie nie i postawi kropkę o wiele szybciej na ekipie Pact.
Niespodziewanie, tak przyznam szczerze.